Zrobiłem sobie dosłownie przed chwilą zdjęcie. I z początku wyglądało normalnie, ale gdy się przyjrzałem, coś stało w tle. Bardzo się boję, że coś może nawiedzać mój dom. Patrzcie, w pierwszej kolejności było takie. Moim, moim zdaniem pięknie wyszedłem. Moim zdaniem, mo, moim zdaniem wyszedłem jak model. Ale gdy się przyjrzałem, w tle stał on. I troszkę nie wiem, co mam o tym sądzić. I teraz jak patrzę na to zdjęcie, to mam wrażenie, że to są tu też inne ukryte wiadomości. Dobrze, że mam wujka egzorcystę. Witam serdecznie, moi drodzy, ja jestem Shaweck, a to jest Shutter Story Demo. I nie wiem, o czym jest ta gra. Ktoś mówi o tej grze i ja mam takie, o, fajnie wygląda, ja w sumie może zagrałbym. I pobrałem ją i zapomniałem, o czym ona była. W ogóle ciekawa sprawa, nie? Bo zacząłem chodzić na siłownię, człowieku. Widzisz to? Widzisz to? Widzisz to? Zacząłem chodzić na siłownię i sobie myślałem, że będę brał białko. W sensie, wiecie, że po prostu mleko albo z wodą i mieszasz białko i tak dalej. Ale nie mam shakera, więc muszę pić ze słoika w tym momencie. I tak trochę to jest niewygodne, ale działa, szczerze. To nie jest głupie, raczej. Chyba za dużo mleka dałem. Zobaczymy, o co chodzi. Jest ciemno. Jest noc. O! <laughs> Okej. Eli. Coś przykra mordka. O, cześć, cześć. Och, Bogu, dzięki, że tu jesteś. Czekałem. Ło, halo? <laughs> Kto tam się... Dzień dobry. Czekałem. Cześć, witaj.
Cześć, witaj.
Wchodź, wchodź, Marianna. Marianne. Dlaczego zmuszasz naszego przyjaciela, żeby czekał na dworzu? Chodź, czekaliśmy na ciebie. Okej, a czemu? Robert, Robert, Robert ma chill. Robert. Hej, cześć, miło cię widzieć. Usiądź, muszę z tobą porozmawiać. Chcę z tobą porozmawiać. Dobrze, więc a, jesteśmy faktycznie. Jest. Ojeju, ty, co tu się... Teraz to jest jakiś nuklearny cień, chyba coś wybuchło wam, co w kuchni. Nie wiem, czy wiecie, ale obraz zwykle w telewizorze powinien się ruszać. Jesteście tak creepy, jesteście jakąś dysfunkcyjną rodziną, tu nawet dziecko ma już <laughs> problemy jakieś patologiczne pewnie. Dzień dobry. Ładne macie ten, obrazy na pewno, zdjęcia rodzinne, nie patrz tak na mnie. Zdjęcia rodzinne. Marianna czeka tam, no dobra. Kończmy. Okej.
Dostałeś to? Tak jest. Czy to zadziała? Yy, oceny, wygl- recenzje wyglądały dobrze. Nie. Spokojnie, relaks. Yy, Okej, znam się na fotografiach. Wiem, jak to działa. Jedzenie gotowe! O! O Boże! O nie! A, świetne wyczucie. Czemu? Okej, on, on coś wie, nie? On coś wie. A, to znowu korki. E, pójdę to załatwić. Okej, czyli Robert jest... Coś się... Kto to jest tam z tyłu, ja się pytam. Przepraszam za to, nie wiem, co jest ostatnio z tym domem. Wszystko się psuje cały czas. Naprawdę... Up the wall, powiadasz? Up the wall, up the wall. <laughs> Okej. Aha, bo to jest niby e, ten grzyb na ścianie. To jest, grzyb, to jest zwykły grzyb. Na przykład ta pleśń. Parę nocy temu pojawiła się znikąd. Co dziwne, wraz z nią pukanie do drzwi o trzeciej w nocy oraz zgaszane, zgaszące się światło automatycznie. Nie wiadomo, o co chodzi. Mam trochę wybielacza, więc... Okej, dobra, ono to chce zrobić, okej, pewnie... E... Aha, dobrze. Dziecko! <laughs> Aha, jakiej się, jakiej na imię? To Lily. Ma pięć miesięcy. O, o kurna. Powiem wam coś, dzieciaki. Nigdy mi nie miejcie dzieci. To duża odpowiedzialność.
Nie mów tak.
Nie zwracaj na niego uwagi. Po prostu brakuje mu snu. Widzisz, o co mi chodzi? To twoja rodzina. Jest warta każdego, każdej cząstki energii, jaką w nią wkładasz. I o czym jest ta gra? Będziemy słuchać rozmowy rodziny? Ty, ty ich zabijesz, ja to wiem, ty na mnie już patrzysz tak. Wiem, siostrzyczko, wiem. Ile wcześniej opowiadał... <laughs> Nie patrz tak na mnie. Ile opowiadał mi wcześniej, że interesuje się fotografią i edytorstwem. Chcę zrobić zdjęcie, które będzie pamiętane lata stąd. Od teraz. Uchwycić coś, czego nikt nigdy nie uchwycił. Ambitnie! Szanuję to. Aha, bo ja jestem jakimś koleżką rodzinnym, tak? Okej, po prostu, no dobra. Yy, ach tak, wy, wy dwoje macie plany, żeby coś z nową grą i tak dalej. Aha, grom? Nie, yy, oprogramowanie.
Tak, oprogramowania, gra oprogramowująca, coś takiego. Chodź, idziemy. Okej, czyli on ukrywa, że będziemy coś testować. Też ona i tak nie zrozumie. Ona myśli, że jak włoży Google, do, Google Chrome do kosza, to pewnie usunie ten internet. Wszyscy jesteście nienormalni. Tak właśnie myślałem, tak się spodziewałem. Okej, on tam czeka, ale ja jeszcze... Ja zawsze jak wchodzę do kogoś do domu, to przeszukuję wszystkie szuflady. Potem mnie wyrzucają z tego domu po dziesięciu minutach, ale co znalazłem, to moje, tak? Dobrze. A gdzie jesteś? Tu jesteś. Iloj! Okej, okej, powiesz mi, o co w końcu chodzi? Zaczęło się parę tygodni temu. A teraz jak o tym pomyślę, pojedyncze rzeczy działy się przez cały poprzedni rok. Nie wiem, na przykład przedmioty, które same się przestawiają. Mój pokój praktycznie sam się sprzątał i to był problem? What the hell? Najpierw myślałem, że to moja mama, ale nawet to się działo nawet jak nikogo nie było w domu. No właśnie, sprawiasz, że i to ja bym chciał być nawiedzony. To nie jest zabawne. W nocy słyszę dźwięki. Tak jakby ściany były żywe i rozmawiały ze sobą. Coś planowały. Okej. Jesteś pewien, że... Nie wiem, ile trzeba mieć lat, żeby być zdiagnozowanym na schizofrenię, ale... I to, co mówiła moja mama, rzeczy same się psują ciągle, pleśń się pojawia, a potem parę dni później znika. A pewnego dnia widziałem tuziny robaków pływających w wodzie toaletowej. Jak wróciłem z ojcem, to ni- niczego tam nie było. No i zdjęcia. Oglądałem albumy rodzinne i wydaje mi się, przysię- przysiągłbym, że coś zobaczyłem. Ale gdy wróciłem, żeby to zobaczyć, nie było tego, nie mogłem tego znaleźć. Moi rodzice mówią, że coś sobie wymyślam, że za dużo filmów oglądam, horrorów, tak, tak mówią. Powiedziałeś im? Próbowałem. Nie słuchają. Więc teraz ty jesteś moją jedyną nadzieją. Jak, jakbyśmy pokazali im dowód, coś w, na zdjęciach, to może wtedy... Tak, jeśli my coś zrobimy... No właśnie, w ogóle płacisz mi za to? Ja jestem, przepraszam bardzo, czy to jest... Czy szukanie du duchów jest charytatywne? Przepraszam bardzo. No właśnie, jeśli cokolwiek znajdziemy. Nie wierzysz mi, prawda? Na pewno bym chciał. To by było dla mnie ogromnie przełomowe, gdybym coś takiego znalazł. Dobra, jest nieważne. Zobaczmy, co tam masz. Come on. Gdzie jest ten album? Eee, komputer, okej, komputer.
To było trzęsienie ziemi. Większe tym razem. Wydaje mi się, że... Wszystko w porządku, dzieciaki? Nie, nie jest. Okej, czyli nikt nie zwraca uwagi na to, że... O, myślę, że szyba pękła, to są ten, yy, linie energetyczne, okej. Dobrze, popodglądajmy sąsiadów i potem możemy się zająć sprawą. Dobra, co tu się dzieje? Komputer. Okej. Fajna czapka. To są wszystkie zdjęcia, które mamy. Przetransferowałem je na peceta. Dodałem także y, opisy, które moja mama dodała w albumie. Mam nadzieję, że to pomoże. Świetnie, y, zobaczmy, co możemy znaleźć. Okej. O, nie, Jezu, to jest ten, taki kinitopet. Okej, cześć, siemanko. No, ja jestem Spectral Aware. Spe- Spectral Aware to narzędzie, które pom- Aha, które ci pomoże poszukiwać ukrytych anomalii, duchów, zjaw w zdjęciach i nagraniach z pomocą filtrów i coś tam, coś tam, jakieś tam foto, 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 fotogeniczne rzeczy. Okej, ten poradnik, ten przewodnik pomoże ci zidentyfikować, z jakim nawiedzeniem masz do czynienia. Jeśli widzisz cokolwiek, zaznacz to jako nawiedzone i wybierz typ anomalii z checklisty. W przeciwnym razie, jeśli niczego nie zobaczysz, zaznacz to jako yy, bezpieczne. Pamiętaj, nawiedzenia są rzadkie. Większość zdjęć wcale nie jest nawiedzona. Nie jesteś pewien, jaka, jaka to anomalia? Sprawdź przewodnik. Okej. Dobra. No i faktycznie to mamy, tak? Czyli... A, i tutaj mamy różne ustawionka. I zajebiste. Dobra, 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 dobra. Fajne, podoba mi się to. Podoba mi się to. Wydaje mi się, że tutaj, że to nie jest chyba nawiedzone. W sensie tu jest jakaś paszka, ale to chyba... Może spocona to raczej nic takiego. No nie, no... Po... E, to jest safe. Nie mogę już wrócić. Okej, nie mogę wrócić, dobra. Oj, tu może coś być. Oj, tu może coś być, dobra, come on. Eee, nie wiem, co się i gdzie się ma pokazać, w jaki sposób, nie? To będzie jakiś ryjec, który nam wystawi środkowy palec, czy coś się tu... Nie, to jest w oryginale, okej. Okej, figury i sylwetki głównie. O, creepy shit jednak, okej, to jest creepy. A... Okej, niezidentyfikowane indywidua albo doppelgangery, w sensie mimiki, podszywacze. Holy shit, okej.
Niemożliwe wydarzenia. What the hell? To tyle rzeczy tu jest? Ej, przyś... Ej, dobra, mam ciarki lekkie, mam ciarki, podoba mi się to, strasznie mi się to podoba. E, nic nie widzę, nic nie widzę, żeby coś tu było ciekawego, to jest safe raczej. Okej, okej, jubilat czekający na swoje ulubione śniadanko. No tutaj musi coś z tyłu być, co? Widzę coś? Na razie mamy tylko dwa ustawienia, nie? Mamy negatyw, normal, potem exposure i kontrast, nie? W obu. Wydaje mi się, że bardzo duży kontrast właśnie będzie nam mówił z jakiegoś powodu, czy coś jest, nie? Czy właśnie mały. Nie no, wydaje mi się, że duży kontrast. Shit. Nie, też bezpieczny chyba. Okej. E, mały Eli pomaga w kuchni. Pewnie. W rogu? Nie, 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 nie. To jest ścierka. A. Brudna, ale nie nawiedzona. Nie, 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 nie ma. Przysięgam, że nie ma. Albo nie umiem szukać, raczej nie umiem szukać. To jest bezpieczne. Mam gęsią skórkę, autentycznie już mam gęsią skórkę. Ej, dobra, dobra. No widzę to już chyba. I mean, tego kogoś tam nie powinno być, nie? Ja w domu, zdjęcie zrobione przez Ilaja, ale kto tam jest? Kto to jest? O, mogę scrollem. Kto to jest? Kto to jest? Okej, w negatywie? Widziałeś to? Widziałem to. Widziałem to. Teraz... O! Na, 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 me, na, na. Teraz tak, y, to. No, to jest... Ej, mam gęsią skórkę! Holy shit. Co się wydarzyło? Co się stało? Co się... Babuszka spadła z rowerka! Co się dzieje? Halo, dzień dobry. O mój Boże, babciu... Nie, on tak stoi bardziej... O mój Boże, babciu, co się stało? Co jest ze mną nie tak, o Boże? Spokój się, Tom, wszystko w porządku. A może ktoś podniesie babkę? Wszystko w porządku, tylko upadła. W porządku? Ona nie jest w porządku. Twoja matka ma rację, ona pot- potrzebuje odpoczynku. Nie powinniśmy wezwać doktora? Może karetkę? Karetkę? Okej.
On, ona nie wygląda, jakby coś było w porządku. Nic nie mogę zrobić dobrze, o Boże. Oddychaj, Tom, głębokie wdechy, wszystko jest okej, dobrze? Mówiłem wam wszystkim wcześniej, coś jest nie tak w tym domu. O, nie zaczynaj z tymi historiami. Czy ktoś podniesie babkę? Czy babka ma leżeć? Czy... Ej, stary, wydrukujesz może zdjęcie, które widzieliśmy? Powinniśmy im to pokazać. Ej, podnieście babkę, błagam. Oni stoją jak woskowe figury. Dobra, daj, to, daj ten wydruk, daj ten wydruk. Jest, okej. Proszę bardzo. Kim jest ten facet? Czemu zdradzasz swojego męża? Mamo, zobacz na to zdjęcie, widzisz to już? Moje zdjęcie? Na co powinnam tam popatrzeć? Nie widzisz tego? Byliśmy sami przez ten cały dzień, tam jest twarz. A, nic nie widzę. Czemu nie wrócicie do tych swoich gierek? Położymy babcię. No, już zmykajcie. A, dobra, też bym nie wierzył. Nie jest w porządku. Nic nie jest w porządku. Nie przyzna się to do tego. Ej, szczerze, ja, ja już wiem, że ta rodzina jest dysfunkcyjna. Ja już wiem, że oni kogoś zabili i oni to ukrywają przed tym synem. Ja już wiem, że coś jest nie tak. Ja, jakby babka wie, babka też wie. Bab, babka wie, tylko że nie może powiedzieć. Wszyscy wiemy, że oni kogoś zabili, nie? Oni są jakby w tym całym, wiecie, oni są w tym. Naprawdę musimy znaleźć jakieś zdjęcia z czystym dowodem teraz, czystymi dowodami. Jeśli mamy ich przekonać. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że rzeczy się potoczą znacznie gorzej. Okej, dobra, pewnie. Specjalne formy, co to znaczy? Co to znaczy specjalne formy? Spektralne, przepraszam, specjalne. Ja jestem specjalny. Formy spektralne. Yy... Okej, okej. Aparycja, która się może pokazać na kamerze. Yy, w postaci yy, takich mglistych, ten, mglistych yy, kształtów albo ciemnych, niezidentyfikowanych cieni. Teraz tak, tutaj też pewnie nie będzie, wydaje mi się. Coś, coś dziwnie wygląda ten gość. E, wydaje mi się, że nic tu raczej nie ma. Nie, bezpieczny raczej. Okej. Uuu? Ja już widzę coś w rogu chyba. Pokaż to. Patrz, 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 patrz. Widzisz to? Patrz! Mam to! Widzę! Ale mam gęsią skórkę z... Ej, dobra, to jest szczerze przerażające. Nie spodziewałem się, że tak będzie. Widzę to coś. To jest zdecydowanie spektralna forma jakaś, no. Ja w to wierzę. Dobra. Yy, dziadek Elias podczas wojny. Też nie powinno być chyba nic złego z tym zdjęciem. A staje się... Czuję, że będę w to coraz lepszy.
Okej. Okay. Też nie widzę żadnej figury, żadnego niemożliwego niczego. Jest dziadek, co się co se pali fajkę i tyle. E, tata i jego nowa praca w fabryce. W tle może coś być? Może. Powinno w sumie, nie? Bo właśnie to jest to, że one, te zjawy, duchy, cokolwiek nie będzie pewnie się pokazywać jakby... Ee, nie będą się pokazywać z, nie wiem, na, na, na przodzie, ani na środku i tak dalej. Tylko często gdzieś, nie wiem, tutaj ktoś ukryty będzie, tutaj coś takiego, nie? Jestem prawie pewien, że tak to będzie działać. Nie, nie, bezpiecznie, okej. O nie, nagranie, okej, okej, nagranie będzie mocne, ja <laughs> coś wybuchnie. Gdy analizujesz nagrania, ważne jest, żebyś zapoznał się z kontrolą y, tych, kontrolą, no kontrolą nagrania. Okej, coś strasznego może się kryć w każdej sekundzie, w każdej klatce. Okej. Mogę spowolnić? Chyba nie. O, o! A nie, bo to... Byłem pewien, że ktoś się pojawił nagle, a to ten przyszedł i siedzi. Oglądają telewizję chłopaczki. Nie no, niestety nie widzę niczego. Do końca jeszcze poczekam, ale raczej niczego nie będzie. Szkoda. No, niczego nie ma. No to nie jest raczej zjawa, nie? Po prostu. Ale czemu oni mają kamery w kącie domu w albumie rodzinnym? No okej, no niech będzie. Nie, on przyszedł stąd, a nie stąd. Czy ja tam coś widzę? Nie, nie widzę nic przecież. Nie, nie jestem chory psychicznie. Wait. Co? Czy tu się coś porusza w rogu? Okej, jest bezpieczne, okej, jest bezpieczny. Jest bezpieczne. Oj. Oj, coś tu jest, nie? Ktoś albo coś, czego tutaj nie powinno być. Tylko ja tego nie widzę jeszcze. Jeszcze. Spokojnie. Negatyw. Się boję autentycznie. No dwójka, no. Okej, trójka powinna być na tym zdjęciu ludzi. Jest. W opisie jest trójka. Tu jest troje ludzi. Muzyka jest jakby coś było na tym obrazie, ale ja nic nie widzę. Spodziewałbym się, że ktoś może tam stać, ale ja dalej...
Aparycja jakaś? Jakiś... Jakaś mgiełka? Coś? Może więcej nóg jest w jednym momencie, co? Nie. Nóg jest tyle samo wszędzie. Nie widzę żadnego cienia, nie widzę niczego, nie widzę żadnej innej osoby, która nie powinna być. Nie widzę żadnego nienormalnego zdarzenia, którego tam nie powinno być. No nie, jest, jest okej, nie? Jest okej, pewnie. Tutaj? Pradziadek, praciocia? What? No, tam ciocia. I... I nazwa pliku... Corrupted. Jakoś zanieczyszczona nazwa pliku. Czy to są doppelgang- do, doppelgangery? Te dwa? Czy ich tu nie powinno być, tych dzieciaczków? Szczerze nie. Nie, okej, to jest... Ona w takim świetle stoi po prostu. Myślę, że ona jest opętana jakaś ta dziewczynka. Na drzewie ktoś wisi? Nie. Ponownie, okej. W kościele. Uuu, no pro... Come on. Come on, jesteśmy w kościele, coś tu musi być. Ja nie chcę, żeby coś tu było, mam taką gęsią skórkę już na plecach, nie? Już czuję mrowienie w pleckach, nie? Ale to dobrze, to ba... Nie, to jest... Okej, to jest w oryginale, <laughs> dobra, nieważne. Znowu nic! Shit. Czy wy coś widzicie? Czy ja powinienem coś widzieć? Czy coś jest tu w rogu? Co to jest? Ciekawe, co to będą jeszcze za opcje. Ile tu będzie opcji, nie? Do edytowania zdjęć. Okej, bezpieczne. Symulakra! Co to znaczy? Symulakra. A to to! O Boże, what the hell? Jezu, no przysięgam, ja mam już tak gęsią skórkę, że mam szorstką skórę już. Okej, zjawa coś może się ujawnić przez formowanie podobizny człowieka albo ludzkiej figury z, aha, pośród drzew, chmur albo struktur, jak podłogi, ściany. Właśnie takie rzeczy. Ale zajebiste! O mój Boże, jakie to jest dobre. Jak ja chcę to widzieć. Bo masz tu wytłumaczenie, o co chodzi, czego... Ja już mam, wziąłem długopis, ja już jestem teraz po prostu detektywem. Mów mi Sherlock Holmes! Na razie nic nie widzę, ale... Czy to znaczy, że tutaj będzie coś? Czy to znaczy, że na tym będzie coś? I rozumiem, że gołe oko to też może zobaczyć. Damn. Żadnej, żadnej mgły, żadnego w ogóle dymu. Także... Dobra, bezpieczne raczej. Tu nie będzie bezpiecznie, ja to wiem, ja już czuję, że nie będzie. Okej.
Czy to, czy ja, ja to mogę po prostu... To jest wystarczający dowód? Po prostu się przyjrzę, czy widać coś, czego nie powinno być. Nie, wydaje mi się, że po prostu, po prostu Haunted to dam jako e, to. Wydaje mi się, że to by było ok. Night Vision, człowieku. Night Vision. Dalej tu chyba nic nie ma, ale... <laughs> Ale... Czemu to dziecko ma taką twarz? Ono patrzy na mnie wprost. Chcę powiedzieć, że o, nic się nie dzieje i tak dalej, nie? Ale z drugiej strony to dobrze. Właśnie to dlatego jak już się coś pokaże, to ty masz takie... <gasps> I że tam coś stoi, nie? Od razu. Nie, nic nie widzę. No, żadnej twarzy, niczego, jest bezpieczne. Tutaj... Tylko mi to Ray przypomina? Szczerze, już... Ja mogę parę zaznaczać, dobra, dobra, to zanim zaznaczę jeszcze przy, się przyjrzę, bo to może być coś jeszcze, nie? Może być pewnie, pewnie im dalej w las, im więcej tych zdjęć minie, tym gorsze rzeczy będzie i tym więcej ich będzie. Dobra, no to jest twarz po prostu. Wydaje mi się, że nic więcej tu nie ma, żadnych figur, ani niczego. Szkoda, chciałbym coś zobaczyć, ale twarz mamy. Genialne, z terenu się uformowała. E, Impossible... Nie, y, to jest... Y, symulakra chyba, tak? Tak, to jest to, dobra. Hit. Okej. Teraz sobie Night Vision odpalę. Oh shit! Okej, to jest troszkę przerażające. <laughs> Holy shit. Ej, jumpscare. Sam się zjumpscarowałem. Oczywiście, że coś tu widzę. No come on, patrz. W negatywie to będzie widać? Mm-mm. W ogóle, no negatyw tutaj nie za bardzo zadziała, bo to jest bardzo, bardzo ciemne. Bardzo ciemne wszystko jest, nie? Tutaj też nie widać, tylko w Night Vision. Ej, no. Nie, jest, dobra, myślałem, że już zniknęło. Jest, widzę to, widzę. To jest w pokoju jego, o Boże, to jest Eli. O fuck, okej. To jest trochę przerażające. Dobra, ee, no to tak, tylko że to jest jaka już wtedy? Apary- aparycja? Nie, bo to są tylko mgły, a to jest widać coś, czyli to jest aparycja. Tak. Okej. Dobra. Nie, to jest zrobione zdjęcie bardzo z bliska, raczej nic. No w tle tu nie może nic być i ukryte, raczej twarzy na twarzy nie będzie, także okej. Ej stary, chodź zobacz to! No a tak, tu, tu na stówę było nawiedzone nagranie. Jestem prawie pewien. Dobra, trudno. Co się stało? Co tam masz? Nie stój tak nade mną. Okej, chcę ci coś pokazać. Okej. Tak, to coś stało tutaj, nie? To coś stało w tym miejscu i się patrzyło. Holy shit, to jest tak creepy. Kocham. Dobra, i gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Tutaj.
Czy ta ściana krwawi, czy mi się wydaje? Co do cholery? Widzisz? Mówiłem ci, to nie jest normalne. Co wy ty robicie? Ilaj, co z tobą nie tak? Dlaczego pokazałbyś coś takiego yy, naszemu gościowi? Mamo, ale pamiętasz, co ci mówiłem o robakach w y, łazience? To to nie jest normalne. Znowu to samo? Dobra, krwawi ci ściana z owadami, w sensie robakami, to jest jakby... Nie chcę słuchać opowieści o duchach. Okej, świetnie. Tak, przecież... I oni wiedzą, nie? To niemożliwe, żeby ktoś był aż tak głupi. Oni wiedzą. Ty coś wiesz, nie? Twoja wina. To u ciebie? Nie? Okej. Na. Na, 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 na. Nie, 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 to cała rodzinka jest dziwna. Szczerze, lubię cię coraz bardziej, ty masz rację. Znam ją, nie, nie posłuchają nas. Nawet jak pokażemy im zdjęcia, powiedzą, że to oprogramowanie je dodaje. Te, te rzeczy. Tylko przez to, że jesteśmy dziećmi. Co teraz? Musimy zrobić coś sami. Co takiego? Pozbyć się tego, co nawiedza dom. Egzor- egzorcyzmować to. Jak? Okej. Czyli oni chcą przy, poprzez zdjęcia jakby ze zdjęć wywnioskować, jak to zrobić, tak? Okej. Dobra. Będę szczery. Co? Shit! Okej, znalazłem pięć z ośmiu nawiedzeń. Trzy przegapiłem, tylko trzy, cztery, trzy przegapiłem. Trzy przegapiłem. Dobra, to znaczy, że jest okej. Ja jestem z siebie szczerze dumny. Dobra, wow, okej. Okej. Ej, nice, holy shit, ej, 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 ej.